Siemaneczko, z tej strony Tuba. W dzisiejszym odcinku nowe telewizory L G OLED już dostępne w sklepach. Można sobie je oczywiście zakupić. Ceny są niższe niż się spodziewano. Zacznijmy może od najtańszego, czyli pięćdziesięciopięciocalowego B jeden, B jeden, jak, jak widzicie. Czym ona się różni od B X-a? E, czekaj, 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 bo jest, jest, to jest czterdzieści, co tak mi się, co tak, co tak mi zamula? Jest czterdziestoośmiocalowa, nie, a nie, to jest C jeden. Czyli to nie jest, no dobra. No ale zobaczmy ten. Yy, zobaczmy cenę. Jaka nam tutaj cena jest? Jest pięć dziewięć dziewięć dziewięć. Widzisz? Za sześć tysięcy. Ta promocja to ściema. On, on jest wszędzie za sześć tysięcy. Mhm. I teraz najważniejsze pytanie. Czym on się w specyfikacji różni od B X-a, który jest tańszy, jakby nie było, prawie o, o dwa tysiące. Rozwijmy sobie specyfikację. Pixel dimming, no to to jest wszystko to samo. Ultra Luminance Pro, no to to jest ta nowa, nowa jasność, taka, czyli będzie, tak, będzie jaśniejszy. Yy, czwartej generacji procesor, ok. Tutaj zmian nie widzę. Przynajmniej nie kojarzę, żeby takie zmiany były. Lecimy dalej. Dźwięk jest i tak bardzo dobry, więc te wszystkie bajery, to nie wiem, czy to w ogóle będę z nich korzystał. Inteligentny T V tak, to tak, web ok, Smart T V, talalala, to wszystko wiadomo, że jest. H D M I, właśnie, czy to jest ważne, bo w B X jest tak, że, no, ale tu jest tak samo, zobacz, jest tak samo jak w B X-ie, czyli te z boku są dwa zero, a te z tyłu są dwa jeden. Tu się tak naprawdę nic nie zmieniło, jeśli chodzi o porty. Tak samo. A R C tak samo, U S B LAN, Bluetooth V pięć, widocznych zmian brak. Jeśli chodzi o yy, same gadżety, zobaczmy sobie, czy będzie pokazany nowy pilot. Jest nowy pilot. Dobrze, pokażę na końcu. Nowy smart pilot. Czy ja wiem, stary mi się bardziej podobał. Takie de- dedykowane guziki display, znaczy ten Disney, Recruiting T V, no to, a to, jak ktoś tego w ogóle nie używa, to te guziki są bez sensu. Trzeba by je przeprogramować na, na coś innego. To, to takie... I możesz je przypadkowo przy-, przycisnąć takiego Netflixa czy coś. W ogóle nie podobają mi się te guziki. No, no ale już tak zrobili, no to tak, tak jest. By się, widocznie te firmy tutaj musiały yy, dużo zapłacić.
Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze e, wersję czterdzieści osiem cali, e, nie C X. No, C X jest na promocji, no okej. Też sobie to zobaczymy. Tu, tu są też promocje, dają, dają słuchawki takie gratis. No, no wiesz, słuchawki. Nie? Jak kupisz telewizor za osiem tysięcy, to słuchawki. No ale dobra, okej, okej, okej. Jaka cena będzie tego cuda? To jest, to jest ciekawe. Jezu, czego to mnie tak, kurde, przenosi? pięć, pięć pięćset. Serio? Wolałbym dodać te pięćset złotych i mieć pięćdziesiąt pięć cali niż czterdzieści osiem. No, bez kitu. Mhm. Dobra, a, z, a pięćdziesiątka piątka? Ale to wszystko lata tutaj, nie wiem, czego mi tak lata. Eee, C jeden. A jest w Euro R T V, w Media Expercie chyba jeszcze nie ma. Za cenę sześć i pół tysiąca przedsprzedaż. To wcale ceny nie są jakieś zabójczo killerowe. Pamiętamy, że to jest wersja C. Czyli pięćset złotych do-, dodajesz i masz C. Kurde, to chyba bym jednak dodał <laughs> pięćset jeszcze do tego C. Bo C ma jak nie byłoby szybszy procesor, nie? W serii yy, ten procesor już jest ten y, dziewiątka. Tak? Rozwij. Będzie coś o procesorze tutaj. WebOS sześć nowy już. O. Jeszcze piątka jeszcze jest. Okej, może być jakiś nowy. Nie ma żadnej informacji o procesorze, ale może tutaj będzie w specyfikacji pełnej. Wejdziemy sobie. Oczywiście za chwilę sobie wejdziemy we większe modele. I jak tak, dziewiątka czwartej generacji. To szczerze wolałbym C. Jak miałbym dodać tylko pięćset złotych. Sorry, że tak migam, ale to ma, to ma być szybko i, i, i pięknie. Dobra, wchodzimy w... Chwila, ale czym ten się różni od tego? Bo czy ja jestem ślepy? pięćdziesiąt pięć C jeden, pięćdziesiąt pięć C jeden. To są takie same dwa telewizory. Nie? Czego one są od, oddzielnie? Nie rozumiem. Dobra. Nie, czy jest tu jakaś informacja o sześćdziesiątce piątce? Nie ma. Może to miała być sześćdziesiątka piątka i ktoś się pomylił w, o, w opisie. Jest to możliwe. No nie wygląda. Dobrze, zobaczmy sobie, co tu jeszcze nam upichcili. Nie ma na razie nic jeszcze takich. Nic innego więcej nie ma. Są oczywiście nowe telewizory yy, NanoCell.
Zobaczmy sobie. pięćdziesiąt pięć. Jakie ceny? W ogóle są dostępne? Brak. Chyba jeszcze są niedostępne, nie ma. To są wszystko nowości. Piękne. Weźmy sobie jeszcze na mediaexpert. Telewizory. L G. I klikniemy, jest taka opcja jak nowość, tutaj gdzieś. Smart, Android. Czy jest już taką mamy opcję? Chyba nie ma. Klikamy O L E D, a jest aż czterdzieści osiem różnych modeli, czyli bardzo dużo. Zastosowaliśmy filtry. To są stare modele. Czy są jakieś promocje na stare modele? Eee, no to nie, za pięć tysięcy czterysta to jest to, to lipa. To, to no, czekałbym na nowego. Ale każde, ale jest promocja, jeszcze oddają ci za każde, oddają ci pięćset złotych, popatrz. Znaczy na następne za zakupy, no to, to nawet spoko. sześćdziesiąt pięć to, to taka cena jest dalej. B X za cztery tysiące siedemset to szału nie ma, ale dwadzieścia jeden, aha, jeszcze sto złotych ci oddają za, no to. Hmm, gdzie te nowości, powiedz ty mi? Szukamy nowości. Jest nowość. G jeden, jest. G jeden, sześćdziesiąt pięć, jedenaście tysięcy pięćset. To jest ten taki stricte przyklejany na O L E D Evo. O, najnowszy, najpiękniejszy. Jego, jego przykręcamy do ściany tak bardziej. To nie jest ten flagowy model, ale również bardzo, bardzo piękny, wspaniały. Nowa matryca Evo, dziewiąta generacja procesor. Wszystkie cuda, niewidy. No tani nie jest. Jakby, jakby nie było. Mamy jeszcze, o jest tych, kurczę, tych, tych jedynek. Jednak po, powychodziły. To nie wiem, czego na stronie producenta nie ma. Nie będziemy wchodzić we wszystkie, bo to wiadomo. pięć czterysta, siedemset, za pięćdziesiątkę piątkę płacimy osiem koła. Za siedemdziesiątkę siódemkę B jeden szesnaście tysięcy. Mhm. Mhm. sześćdziesiątka piątka. Uuu, sześćdziesiątka piątka droga. dziewięć i pół tysiąca. Czekaj, ale tu jest jakaś różnica. C jeden jeden i C dwanaście.
O co to chodzi? Dlaczego jest taka różnica? Co to za różnica w, mo-, w modelach jakaś dziwna? No jest, musimy to zweryfikować i porównać. Yy, tu też jest różnica, a nie, bo to jest sześćdziesiąt pięć cali, no to sześćdziesiąt pięć jest za dziewięć tysięcy. I chyba tyle, jeśli chodzi o nowości, bo to już są stare. Ale to był ten flagowy, sto koła, ja pierniczę, jaka, jaka cena, no. No on już jest stary się robi, on za niedługo ta cena jego grzmotnie jak jasny ciasny. Dalej mamy nowości, osiemdziesiąt trzy cale za trzydzieści koła papieru, wow. No to na pewno na zamówienie. Nie, ma, mają, kurczę, do koszyka, ale to, to zamawiają. Yy, pięćdziesiąt pięć A jeden. A co to za seria A? jeden za pięć i pół tysiąca. Tańsza od B. To jest jakiś starszy model? O którym nie słyszałem? Hmm. Może coś nie, może coś nie skojarzyłem. Napiszcie w komentarzu, o co to chodzi. No jest OLEDzik piękny. Bardzo fajny. Ty, to jest jakiś tańszy niż, niż B. Seria A. Najtańszy. Tu ma jedno H D M I z tyłu. Taka trochę bieda P L. O, widzisz. To ciekawe. Aha, już wiem czemu. pięćdziesięciohercowy OLED. O nie, no co ty. To już kurwa najtańszy. No nie, no, no to przesady. pięćdziesięciohercowego OLEDa bym nie brał. Nie. Kurde, już wymyślają takie budżetowe o, o, OLEDy, już takie naprawdę mega, mega budżet. Czekaj, zjedźmy na, na, na sam dół. Ten, ta, ta strona mi się tak ciulowo otwiera, że muszę tak troszeczkę latać tutaj wam, ale to się tym nie przejmujcie, bo to wszystko jest pod kontrolą. Jest i... Ale to są stare. Dalej, dalej kosztują drogo. No, kurczę, blaszka. Przedsprzedaż, no. Dobra, to są stare. Stara pięćdziesiątka piątka, C dziewięć, pięć tysięcy. Ja wiem, już bym nie brał starego, chyba że na, le-, na lepszej promocji. Zobaczmy sobie jeszcze drugą stronę i kończymy tą, tą piękną historię, bo ceny będą podobne wszędzie. Tu są już stare OLEDy. Stare jak stare, z zeszłego roku, no ale to już jakby nie było stare. Promocji nie ma takich wielkich żadnych. No i dalej kontynuujemy z Evo, jeszcze niedostępny, siedemdziesiątka jeden, czterdziestka ósemka. No to dobrze, to na końcu zobaczymy, czym się różnią te dwa.
Bo ciężko mi powiedzieć. Tu jest jakieś różnice, bo ja nie widzę żadnych. Tu jest większy opis. Funkcje poprawy obrazu. Ten ma więcej. Natomiast... Czyli co, ten nie ma tego? Na to wygląda. Hmm. Nie no, ale cena jest taka sama. O! Subwoofer. Aha, wbudowany subwoofer. No to szczerze, to brałbym ten. <laughs> Jeśli jest cena taka sama, to brałbym ee, C jedenaście niż C dwanaście. Jeśli ma wbudowany subwoofer, no to jest lepszy. Ma więcej funkcji? To nie wiem, o co chodzi z tą, z tą C, z tą C dwanaście. Do kogo oni to piją? Yy, akcesoria opcjonalne. Aha, że ma uchwyt ścienny, a tamten nie ma. To uchwyt to ja sobie dokupię, no problem, my friend. Kurde. Uchwyt to kosztuje tam stówkę. Gdzie nawet nie. Zwykły uchwyt na ścianę OLEDa to parę złotych. Kawałek blachy. Złącze C I, common info. Aha. Ten ma, a ten ma C I plus. Czytnik kart pamięci jest brak danych. To jest brak danych, więc nie możemy porównać. No i to w zasadzie tyle. Nie, nie, to lepiej było, według tego opisu, lepiej byłoby wziąć C jedenaście niż C dwanaście. No. Nie wiem, czy ten opis jest prawdziwy, ale na to wygląda. No i tyle na dzisiaj, moi kochani. To była promocja w Media, w Media Expert. Zobaczyliśmy nowe OLEDy, które będą jaśniejsze. No i nowsza generacja matryc. No ale co to, co to tak naprawdę da, to, to nie wiadomo. Tak w praniu. Pozdrawiam i polecam.